Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem poruszyć temat perfum formalno-biznesowych dla kobiet i mężczyzn. Na początku warto zastanowić się, jakie cechy powinny spełniać takie perfumy. Ja pozwoliłem sobie wyróżnić trzy. Przede wszystkim zapachy tego typu powinny być niekontrowersyjne, czyli odrzucamy tutaj wszelkie kompozycje tworzone na podobieństwo spermy, palonego kościoła, konserwowanych ludzkich zwłok, czy nie wiadomo jakich innych szalonych pomysłów. Druga cecha perfum formalno-biznesowych to ich trwałość, ponieważ kiedy wybieramy zapachy, które mają nam towarzyszyć cały dzień, chcemy mieć pewność, że one faktycznie takie będą, że nieważne czy spotkanie nasze odbędzie się o godzinie 15 czy o godzinie 10, to ten aromat będzie z nami przez cały ten czas. Trwałość jest takim kryterium bardzo istotnym również dlatego, że biznesmeni czy osoby, którym zależy na tworzeniu tego typu wrażenia, bardzo często podróżują samolotami, czy generalnie nie mają zawsze możliwości dopsikiwania się konkretnymi zapachami, tak? Czyli trwałość jest drugą cechą. Trzecia cecha to naturalne składniki. To znaczy, że odrzucamy wszelkiego rodzaju kompozycje nadmiernie sztuczne, typu ozon, typu akord morski, typu jakieś zakurzone piżma, czy tanie drzewne syntetyki. Bardzo wysoki nacisk kładziemy na jakość ingrediencji i dbamy o to, żeby one faktycznie były dopasowane do sytuacji, w których się znajdujemy, czyli stawiamy na składniki drzewne, ale w tym wypadku pamiętamy, żeby nie były one zbyt słodkie, ani zbyt kremowo-maślane, czyli stawiamy na przykład na cedr czy na wetiwer, niekoniecznie na drewno sandałowe w takiej klasycznej jego postaci. Stawiamy na zioła, ale również nie takie typowo suszone lub nie zioła słodkie, tylko bardziej na zioła naturalne. Stawiamy na estragon, na bazylię w formie właśnie takiej niezasuszonej. Stawiamy również na lawendę, która wnosi chłodne pierwiastki do kompozycji perfumeryjnych i budzi pewien dystans. Stawiamy w końcu na akord szyprowy. To jest jeden z nielicznych akordów, których działanie zostało potwierdzone naukowo. Chodzi o to, że badacze odkryli, że akord szyprowy faktycznie budzi respekt i poważanie na linii szef, pracownik. Stawiamy również na akord fougère, czyli akord lawendowo-kumarynowy, ale w postaci takiej klasycznej, czy interpretacji klasycznego tego akordu, ponieważ dzisiaj akord fougère bardzo często jest przedstawiany w postaci bardzo syntetycznej i to na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem. W perfumach warto również poszukać cienia żywic, cienia ambry, ale ambry nie znowu słodkiej, słonecznej, tylko ambry bardziej żywicznej, nieco dymnej i bardziej wytrawnej, a nie słodkiej. I na początek pokażę kompozycję typowo damską w tym klimacie. Sisley Eau du Soir, zapach z 1990 roku, flagowiec marki Sisley, szyprowy zapach oparty na klasycznym akordzie tego rodzaju. W fundamencie mamy tutaj mech dębowy, w akordzie serca kwiaty, czyli róże i jaśmin, i w akordzie głowy cytrusy, mandarynka, grejpfrut. Całość podkreślona delikatnie jałowcem, który nadaje kompozycji takiego sznytu ziołowo-wytrawnego. Jałowiec jest świetnym składnikiem w ogóle do budowania tego typu profesjonalnego wrażenia, ponieważ on pachnie z jednej strony cedrowo-drzewno, w drugiej wnosi pierwiastki takiej chłodnej, wyniosłej zieleni. To jest rzadko spotykany motyw w perfumerii, więc jest to na pewno również ciekawy składnik, jeśli zależy nam na budowaniu tego typu efektu. Drugi zapach, którym chciałem Wam przedstawić, to kompozycja stricte męska Givenchy Xeryus Rouge, czyli zapach bazujący na estragonie z olejkiem pimento, z cieniem akordu ambrowego. Zapach powstał w 1995 roku, ale co ciekawe, nawet dzisiaj odbierany jest jako bardzo nowoczesny, klasyczny i o bardzo wysokiej jakości. On również w przypadku używania przez mężczyzn może podnosić odbiór jako osoby męskiej, pewnej siebie, stanowczej. Bardzo, to jest ciekawe, ponieważ bardzo ten zapach podoba się kobietom i jest bardzo komplementowany, więc to jest również taka alternatywa dla różnych słodkich zapachów klubowych. Jeśli chcemy robić wrażenie na kobietach, ten zapach jest naprawdę świetny, bo zbiera mnóstwo pozytywnych opinii. I teraz czas na zapach francuskich biznesmenów, lekarzy i prawników, czyli Patchouli Intense.
Ten zapach pierwotnie powstał jako Patchouli Homme, czyli paczula dla mężczyzn w roku 2009. Później okazało się, że po ten zapach sięgają bardzo chętnie kobiety, które również szukają zapachu chłodnego, formalnego, budzącego respekt i dystans. I Patricia de Nicolai troszeczkę go zmieniła i wylansowała jako Patchouli Intense. Tutaj oprócz paczuli mamy również lawendę. Ona wnosi taki chłodny pierwiastek. Mamy cień cytrusów, mamy cień nut żywicznych. Co ciekawe, paczula w tym zapachu jest totalnie inna od różnych innych paczul znanych z perfumerii niszowej. Nie mamy tutaj ani akordu piwnicznego, ani akordu ziemniaczanego, tak to nazwijmy, wobec czego zapach nie jest kontrowersyjny i wnosi właśnie taki bardzo ciekawy, chłodny, ziołowy wątek paczulowy do kompozycji. Na pewno warto przetestować. Jeszcze w ramach ciekawostki pokażę pudełko tych perfum, które jest zamykane taką naklejką w formie akcyzy, którą rozcinamy i później mamy to w takiej formie, więc zapach jest prezentowany również w taki niestandardowy sposób, nawet jak na standardy perfum niszowych. W telegraficznym skrócie przedstawię jeszcze Habit Rouge marki Guerlain, czyli zapach cytrusowo-waniliowy z mocnym, żywicznym fundamentem, również wart rozważenia, typowo męski. I w ramach perfum uniseksowych Chanel Sycomore, chociaż formalnie to jest, przypominam, zapach damski, kiedy Gabrielle Chanel zleciła stworzenie zapachu Sycomore w latach 30., ona od razu powiedziała, że to mają być pierwsze perfumy w historii świata, w których wetiwer zostanie złożony w hołdzie kobiecości. Dzisiaj na szczęście, chociaż formalnie dalej to jest zapach damski, dzisiaj jest używany szeroko przez mężczyzn i odbierane te perfumy są jednak jako wyraźnie bardziej męskie niż kobiece, co jest dziwne, bo rzadko się zdarza, żeby zapach formalnie damski był odbierany jako bardziej męski. Natomiast warto tę kompozycję również poznać. Tutaj składnikiem dominującym jest oczywiście wetiwer w swej słonej, niedymnej postaci. I myślę, że na tym możemy zakończyć. Jeśli chcielibyście zapytać o jakieś inne zapachy, ja pozostaję do Waszej dyspozycji w komentarzach. Oczywiście zachęcam do dawania łapek w górę, do subskrypcji kanału i bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Do zobaczenia.